Dallas Mavericks srogo przegrywają pierwszy mecz serii z Los Angeles Clippers. Co było tego powodem? Od początku meczu Clippersi oczywiście zastosowali gap defense na Kyriego Irvinga i Lukę Doncicia. Polega to oczywiście na tym, żeby dalej kryć swojego zawodnika jeden na jeden, jednak skupiać się bez przerwy na piłce i bliżej zwężać tą strefę oczywiście wchodzenia, penetracji na kosza. Dallas wykorzystywali to oczywiście, sama nazwa wskazuje, że to gap defense, otwierając innych zawodników do kosza. Zobaczcie tutaj, James Harden musi zrotować do swojego obrońcy, gdy Luka już ma piłkę w rękach, ponieważ zaraz zostanie posłane podanie. Norman Powell w sumie o tym nie wiedział, razem z Hardenem poszli do jednego obrońcy, no i spowodowało to ogromnie dużo miejsca dla zawodnika Dallas. Pamiętajmy, że jest to taka strefa pozycyjna trzech zawodników, gdzie zwykle właśnie trzeba oddać piłkę i najlepiej gdyby się miało tych shooterów, tak jak ma Dallas Mavericks. Zaskoczyło mnie to, w jaki sposób daleko i nisko stoi na dropie Ivica Zubac, jakby wiedząc od scouting reportu, że Luka Doncic jednak bardzo wolno rozpędza się do kosza i zwykle zawodnik, który jest na jego defensywnej stronie, wyrabia się nad nim nadążyć, więc od razu center powinien cofać się jak najdalej, czekając tylko pod koszem, żeby Luka tam wbiegł. To wykorzystywane było, tutaj na przykład się nie udało, Luka się zdążył zatrzymać i rzucił trójkę. Wiele osób musi zdawać sobie sprawę, że jednak tempo Luki Doncicia jest bardzo wolne i taki Mason Plumlee jest w stanie na przykład na nim nadążyć. Sam Luka w meczu miał dużo swoich momentów, jedenaście na dwadzieścia sześć gry, Clippersi wykonali bardzo dobrą robotę na nim. Zauważcie jednak, że za każdym razem ich akcja polega właśnie na tym pick and rollu, gdzie Ivica Zubac musi schodzić na tym dropie. W tym momencie Luka ma wybór albo rzucić step back z jednej nogi bądź z dwóch nóg, albo właśnie pchać już do końca na kosz, tak jak robi to w wielu, wielu momentach. Oczywiście próbował rozrzucać piłki tak czy siak w tym meczu, ale jego zawodnicy nie trafiali ich tak dużo, więc Luka po prostu starał się rzucać tak czy siak. dwadzieścia sześć prób oddawania rzutów, no jest to dla niego taka norma w playoffach, myślę, że nie jest to nic dziwnego i będzie to wykańczał dalej. W czwartej kwarcie o wiele bardziej zaczął mu ten rzut siadać, także dobrze dla niego, zobaczymy, jak to będzie w przyszłej serii ofensywnie. Ale no defensywnie trzeba sobie powiedzieć, że Luka Doncic powoduje straty dla swojego zespołu. Zobaczcie, dwa punkty straty przez wpuszczenie Jamesa Hardena. Nie rozumiem tej defensywy absolutnie. Odpuszczenie całej lewej strony, jedno podanie i mamy już pięć punktów straty przez Lukę Doncicia. Nie wiem, czemu nikt o tym nie mówi. Mamy kolejną pozycję, kolejne rozrzucenie. Luka go wręcz puścił. Mamy osiem punktów straty od Luki Doncicia. Tutaj kolejna pozycja. Zobaczcie, jak wolno on nadąża nad takim Amirem Coffeym. Tutaj akurat nie stracił piłki. Mamy kolejny raz odpuszczenie kompletnie prawej strony Paula George'a, wpuszczenie Normana Powella do środka i dziesięć punktów już straty przez takie właśnie wjazdy. Kolejny raz I ostatnia pozycja, która tak wyglądała. Jeszcze raz rozrzucenie, wszyscy się skupiają na czym innym i jest trzynaście punktów przez taką defensywę. Clippersi wykorzystują to, jak kryje Doncic, dlatego na przykład tutaj Luka od razu wyszedł do przodu na Paula George'a. Wiadome było, że górą zostanie posłane podanie, otworzyło to aż dwóch zawodników. Dużo miejsca się robi przez coś takiego, no i niestety tracą się punkty. I najlepsze jest to, że Luka Doncic wcale nie musi być tak złym defensorem, naprawdę. Wystarczy zrobić elementarną rzecz, którą uczą trenerzy koszykówki na najniższym poziomie, czyli rozszerzyć nóżki, obniżyć swój tyłeczek i zacząć kryć. Także Luka Doncic pstrykamy i uruchamiamy Lukę Doncicia w defensywie. No zobaczcie, jest w stanie na spokojnie kryć jednego z lepszych ofensywnych graczy, jakim jest James Harden. Jasne, zgubił go, ale była to bardzo, bardzo dobra defensywa. Tak samo w kolejnych, zobaczcie, na full courcie go bierze. James Harden po prostu zatraca się w tym ciele Luki Doncicia i tak powinien Luka Doncic kryć za każdym razem, kiedy ma właśnie możliwość. Jednak w czwartej kwarcie znowu wróciło to do otwartych rączek, wyprostowanych nóg i nie wiem czemu tak mało osób wspomina właśnie o tym aspekcie gry Luki Doncicia, którego brakuje. Ivica Zubac miał ogromną przewagę fizyczną nad Danielem Gaffordem, wykorzystywał to na początku meczu, potem jednak Dereck Lively wszedł na boisko, no Gafford sobie ewidentnie z tym nie radził, potem trzeba było dosłownie Zubacia tutaj podwajać. Zobaczcie na tą sytuację, no dwóch zawodników poszło na górę, no i Zubac miał łatwe wykończenie na koszu. Także dobry mecz Zubacia. Ja uważam, że bardzo chciałbym zobaczyć jego serię na Denver Nuggets i Nikola Jokicia, ale nie wiadomo, czy to dostaniemy. James Harden oczywiście pokazywał się ze strony absolutnej maszyny, jaką jest, jaką znamy go już od wielu, wielu lat. No, trzeba wspominać o tych sytuacjach, kiedy weterani ligi, którzy może już mają swój taki ostatni wschód słońca, dalej potrafią przewodzić swojemu zespołowi. Dzisiaj James Harden był najlepszym ofensywnie zawodnikiem, plus defensywnie nie doszukałem się aż tylu błędów u niego, także oby tak dalej, panie Jamesie. Patrzcie, że skupienie na Jamesie Hardenie jest ogromne. Hardaway idzie do przodu już po dwóch kozłach James Hardena na prawym skrzydle, dając oczywiście miejsce Westbrookowi. Może i Paul George długo się rozpędzał, finalnie osiem na dwadzieścia z gry, ale oglądanie go to naprawdę sama przyjemność. No, potrafi facet wyniszczyć każdą strefę, jaką tylko ma przed sobą. Zobaczcie, cutter z niego też jest na najwyższym poziomie, downscreen i wyjście od razu do kosza. Nie miał na siebie łatwych defensorów, bo naprawdę kryli go P J Washington, który robił wszystko, żeby tego Paula George'a zatrzymać. Dallas oczywiście musieli mu pomagać, nie ma szans, żeby ktokolwiek dał radę Paula George'a przytrzymać jeden na jeden.
Jednak trzeba docenić to, jak bardzo się starał. Patrzcie na tą trójkę. Clippersi też oczywiście wykorzystywali gap defense, rozrzucając piłkę na obwód tam, gdzie było jak najwięcej miejsca i zdobywali tak punkty. No a Russell Westbrook był prawdziwą bestią. Trzeba docenić to, że kiedy chce, to naprawdę potrafi stanąć na każdym defensywnie. Niby metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu, ale ten jego atletyzm dalej nie zawodzi. W fast breakach, w szybkich atakach jest wciąż nie do zatrzymania, a dzisiaj jeszcze trzeba pochwalić go za skuteczność dwa na cztery za trzy. Odpuszczacie mnie? Ja wam odpowiem. Kolejny lider Dallas Mavericks, Kyrie Irving, kończył sobie na podwojeniach z fadeawayów. Trzeba powiedzieć, że ta seria polega w dużej mierze jednak na indywidualnościach i nie zostaje nam nic innego, jak po prostu doceniać tą ich grę, ich umiejętności. Zobaczcie tylko na ten niesamowity crossover zakończony layupem, no coś pięknego. Niestety, z jednej strony chciałoby się oglądać trochę więcej koszykówki zespołowej, no a z drugiej mamy takie umiejętności, że trzeba przyzwyczaić się do czegoś takiego. Patrzcie tylko, sztuczka na lewą stronę Irvinga, pójście w prawą, Gafford już czeka i przepuszczenie pocket passem. Widać, że Dereck Lively oglądał Marcina Gortata. Mamy piękny przykład Gortat screenu dla niego, Luka Doncic go wykorzystał i drugi raz Lively znowu chciał to zrobić, jednak Luka wolał zrobić step back. Wystarczyło pójść w lewo. No ale takim już podsumowaniem w pewnym sensie meczu będzie to, że Dallas Mavericks nie trafiali z czystych pozycji. Luka Doncic mógł mieć z piętnaście asyst, bo dostarczał te asysty w piękny sposób, tak jak to robi w swoim stylu. Niestety Dallas nie wykańczali tych akcji. Zwróćcie uwagę, jak dużo jest tych akcji, które powinny po prostu znaleźć swoją drogę do kosza. Jednak to się nie dzieje, nie działo i przez to moim zdaniem też Dallas aż tak bardzo odstawali, przynajmniej statystycznie, Clippersom. Po prostu piłka nie siedziała. Są takie dni, trzeba wiedzieć, że będzie lepiej. No i daggerem Clippersów była ta sztuczka Paula George'a na Luce Donciciu. Myślał, że nadejdzie zasłona, nic nie nadeszło, no i James Harden został czysty. Chcę uspokoić fanów Dallas Mavericks. Wydaje mi się, że kolejne mecze będą tylko lepsze. Naprawdę dużo było sytuacji, w których Dallas mogli zdobywać punkty, a tego nie robili. Jednak problemem ogromnym moim zdaniem jest to, że Amir Coffey bardzo dobrze wypełnia lukę Kawhi Leonarda w roli właśnie tego help defensora na Luce Donciciu, co było widoczne od dosłownie pierwszych pozycji meczu, dlatego Dallas Mavericks ciekawi mnie bardzo, jak to rozwiążą, ponieważ tak, będą stawiać wysokie zasłony właśnie dla Luki Doncicia. Widzą dobrze, że Ivica Zubac bardzo trzyma się na tyle w dropie, bo prawdopodobnie Scouting Reports i ogólnie analiza wcześniejszych meczów pokazała, że Luka Doncic bardzo rzadko potrafi się zatrzymać na półdystansie w chwilę, żeby wykończyć ten rzut, tylko często po zasłonie czeka aż wróci do niego ten defensor, żeby zastawić się na niego plecami i w ten sposób tak naprawdę defensywa wraca do punktu zero, bądź właśnie atakuje od razu kosz, przez co Ivica Zubac może stać sobie pod koszem i czekać tylko, żeby mu pomóc. Także bardzo mnie ciekawi, jak Jason Kidd na to zareaguje. Na pewno to było ogromne zaskoczenie dla Dallas Mavericks, czegoś, czego się nie spodziewali. Kolejnym faktem jest to, że pogadamy sobie jeszcze więcej o tej defensywie Luki Doncicia, bo naprawdę Luka Doncic, jeżeli tylko by chciał, to widzicie bardzo dobrze, jak wystarczy spowodować, żeby twoje ciało upadło niżej, razem ty z ciałem upadniesz niżej i się zastawisz po prostu i już tworzy to z ciebie lepszego defensora. Każdy zawodnik może być lepszym defensywnym zawodnikiem wstryknięcie palcem, tylko gdy zniży swój tyłek, rozszerzy nogi i zacznie kryć intensywniej. Luka Doncic to zrobił parę razy w tym meczu i pokazało, jak potrafi zamknąć nawet takiego Jamesa Hardena. Dlaczego tego nie robi? Nie wiadomo. Wiem dobrze, że o wiele łatwiej jest grać w ofensywie. Nie trzeba wcale nisko schodzić na nogi. Idealnym przykładem jest LeBron James, który od pięciu lat ma problemy absolutnie z całym, z całą dolną częścią swojego ciała, a mimo tego ofensywnie nic się praktycznie u niego nie zmienia. Statystycznie wciąż potrafi wchodzić na kosz i doprowadzać do tego, że jego drużyna będzie go wykorzystywać w dobry sposób. Oczywiście właśnie w defensywie już trzeba używać tych swoich nóg. Nie wiem, czy Luka ma kontuzję. Możliwe, że ma kontuzję, która nie pozwala mu to robić, ale nie ukrywajmy, że to nie jest pierwszy raz, kiedy Luka Doncic ma low lightsy w defensywie i widziało się to już w pierwszych jego latach gry w N B A, także nie jest to coś, co wydarzyło się na przestrzeni tego roku, tylko no niestety te lowlightsy defensywne jego są powtarzalne od wielu, wielu lat i niestety prawdopodobnie wynika to z samej chęci Doncicia gry defensywnej. Czy się to zmieni? Nie wiadomo, ale dzięki temu na pewno mógłby być o wiele jeszcze lepszym graczem i wtedy naprawdę nie można mu byłoby już nic zarzucić, bo ofensywnie jest nie do zatrzymania, jest najlepszym zawodnikiem ofensywnym spokojnie dzisiaj w N B A, no nie widzę nikogo innego, kto lepiej by dominował na piłce niż ten zawodnik. Do tego potrafi niesamowicie rozdawać asysty na poziomie najlepszych w lidze, także Luka Doncic, jedyne czego Ci brakuje to ta defensywa, możesz ją mieć, także po nią idź i zespół też na tym zyska, no bo dzisiaj naprawdę oddałeś zespołowi trochę punktów w tym, że dosłownie puściłeś innych graczy. Dziwi mnie to, że tak się dzieje, ale niektórzy tak po prostu mają. Nic na to nie poradzimy, że tak to powiem. Cieszy mnie fakt tego, że właśnie Dallas nie trafiali w tym sensie, że Nie trafiali, a mimo to mieli sytuację, kiedy mogli wracać lekko do meczu. Oczywiście cały czas był to blowout, ale są takie momenty, gdzie widzi się właśnie taki rytm gry i ten rytm gry był zachwiany tylko w tych dwóch pierwszych kwartach, a od trzeciej już trochę wracali i zaczynali grać bardziej agresywnie i wszystko płynniej wyglądało. Myślę, że kolejny mecz dużo nam pokaże. Nie wiem, czy będę do niego wracał, bo jak widzicie, bardzo, bardzo dużo jest indywidualności. Cała gra Dallas Mavericks opiera się tylko na pick and rollach dla Luki Doncicia, dosłownie tylko na pikach dla Luki Doncicia. Czasem Kyrie Irving dostaje piłkę oczywiście i gra też izolację bądź po pick and rollach, ale niestety nie zobaczymy tutaj czegoś ciekawego do zaprezentowania Wam ofensywnie. Oczywiście defensywnie zawsze możemy o tym rozmawiać i cała w sumie analiza dzisiejszego naszego mecza, matchupu było, była skupiona na właśnie coverage'ach defensywnych. Było ich bardzo dużo, no bo tak trzeba grać właśnie na zawodników indywidualnych. Także możecie mi napisać, co wybieracie. Ja wstałem, obejrzałem Lakersów. Jest nieźle, jest nieźle, nie będę nic mówił dalej, ale widzimy się raczej wieczorem na tym meczu, bo nie będzie mnie teraz w domu. Także do zobaczenia, zostawiajcie komentarz, lajka, napiszcie mi szczególnie, czy interesują Was bardziej też takie analizy, no bo jednak widzicie, że głównie opieraliśmy się właśnie na defensywnej sferze, a nie ofensywnej w tym meczu. Także napiszcie mi dosłownie. No i czekajcie już na film o dzisiejszym meczu Los Angeles Lakers. Na razie i cześć.